Dzień dobry, Robert Błoński, Przegląd Sportowy. Trener Runjaić powiedział, że w meczu z Legią, żeby wygrać, to trzeba mieć sporo szczęścia i dzisiaj ono było przy jego drużynie, ale czy to wyłącznie dzięki szczęściu Pogoń wygrała, czy raczej uważa pan, że to błędy, proste błędy pana zawodników pozwoliły gościom strzelić dwa gole? I drugie pytanie, no jak bardzo jest pan rozczarowany tą porażką, bo na pewno jest.
Znaczy, ten element szczęścia istnieje w piłce, natomiast na pewno nie jest decydujący. Myślę, że też nie szukałbym tam przyczyny naszej, naszej dzisiaj porażki. Pewne sytuacje, jakie mieliśmy, mogliśmy wykorzystać, pewne błędy, jakie popełniliśmy, szczególnie prowadząc jeden zero i dając się po prostu w taki sposób skontrować, mając wynik dobry już w swoim, w swoich rękach, to jest rzeczywiście źle. No i nie, nie, nie powinno nam się przytrafić. W dużej, w dużej mierze takie błędy mogą się przyczynić do, do w sumie nieszczęścia, bo wtedy trzeba liczyć na jakieś tam przestrzelenie albo, albo, albo właśnie jakieś tam wielkie szczęście, żeby po prostu przeciwnik tego nie wykorzystał, więc na pewno jest, jest zawód, bo każdy, każdy mecz chcemy wygrać, natomiast też po prostu trzeba to przyjąć na, na klatę w tej chwili, nie ma co też płakać po jednym meczu ligowym. Wiem, że od razu skala jakby trudności rośnie, ale trudno byłoby grać następny mecz, nawet jakbyśmy wygrali ten, więc po prostu trzeba się skupić na następnym meczu.
Prosimy bardzo, czy są pytania? Proszę.
Tomasz Kowalczyk, Polskie Radio. Dobry wieczór, panie trenerze. Mam pytanie, jak pan ocenia występ Praszelika, który debiutował w Ekstraklasie i dlaczego nie zdecydował się pan postawić na Carlitosa, który strzelił dwa gole w ostatnim meczu Ligi Europy od pierwszej minuty?
No, żebym mógł pochwalić Praszelika za jego występ w tym meczu, to właśnie dlatego się zdecydowałem, żeby carlitos dzisiaj nie zagrał. Carlitos też po meczu z Europą dostał moc, był mocno stłuczony, jego mięśni i on był gotowy na, tą, na ten mecz, ale też chcieliśmy, żeby po prostu wszedł w odpowiednim momencie na boisko, jeżeli będzie taka potrzeba, to się wydarzyło i żeby był też w pełni też gotowy na, na, na czwartek, więc stąd taka decyzja. Jestem zadowolony bardzo z występu Mateusza Praszelika. Uważam, że z każdą minutą radził sobie coraz lepiej i, i, i na tyle, ile go było stać, na pewno w tej chwili dał z siebie wszystko.